Siemaneczko klockowe świry! Z tej strony Pan Szczupak, który przychodzi do was z kolejnym magazynem i znów jest to LEGO Ninjago, tym razem zwyczajny magazyn, nie ta specjalna edycja Legacy. Lecz zobaczcie, co tu jest. To jest Iron Baron. Jest to figurka, która występuje w dwóch największych zestawach z poprzedniej fali LEGO Ninjago, więc po prostu wow, że dodali go do normalnego magazynu, więc moim zdaniem bardzo się opłaca, a już nie mogę się doczekać, aż wyjmę ten magazyn i będę mógł się przyjrzeć figurce Iron Barona. Tak więc figurkę oraz kartę, która została dołączona do tego magazynu, odkładam na później. Natomiast my przenosimy się do naszego kącika czytelniczego. I dziś zajmiemy się czwartym numerem magazynu LEGO Ninjago Masters. I jest to, jest to nowość, bo jest to miesięcznik, który będzie się pojawiał raz w miesiącu, a jego cena to dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tylko teraz, tylko teraz. Specjalna oferta dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Kupujcie, zamawiajcie szybciuteńko, gdyż no mnie figurka bardzo ciekawa, ale nią się zajmiemy już za moment. A tymczasem w środku mamy ramówkę Cartoon Network, mamy informację o Iron Baronie, mamy tutaj jakieś śliczne łamigłówki, mamy jakiś labirynt, mamy tutaj reklamę magazynu Lego City, no i jest to jakiś policjant z jetpackiem. No nie wiem jak u was, ale u mnie na przykład policjanci ledwo co jeżdżą na polonezach, a co dopiero latać na jetpackach, ale okej. Więc mamy komiks, komiks, mamy plakaty, jak zwykle, i mamy do wyboru samego Zane'a oraz mamy naszych ninja. No tutaj informacje o karciance. No, no moim zdaniem dobrze, że chociaż jakkolwiek zachęcają do tego. Dalej mamy ciąg dalszy komiksu, który kończy się już na stronie dwudziestej siódmej, czyli no dosyć sporo zajmuje. Dalej mamy informacje o Cole'u, mistrzu ziemi, jego liczne wcielenia. Dalej mamy zestaw burzowego myśliwca, bardzo przyjazny zestawik. Nowy Pythor wygląda bardzo ładnie. Dalej mamy kolejne jakieś łamigłówki, jakieś gry, karcianki. Mamy tutaj również i konkurs na rysowanie. A mamy również i zapowiedź następnego numeru, którym to będzie Leloid i on będzie już czternastego maja. Tutaj mamy pracę innych oraz informacje o karciance. A teraz przyjrzyjmy się dodatkom. Najpierw karcie, no jest ona bardzo ładna. A teraz zajmijmy się już głównym daniem, jakim jest Żelazny Baron w swojej minifigurkowej wersji.
Tak więc tak się prezentuje już złożona minifigurka Iron Barona, który wygląda przecudownie. Przede wszystkim ten pancerz, ten cylinder, ta sztuczna ręka, no wygląda to po prostu genialnie. Bardzo ładnym jest elementem właśnie ten pancerz. Jest on najeżony jakimiś kolcami. Tutaj miejsce na jakiś sztylet. Oraz z tyłu mamy opancerzenie szyi. No wygląda to genialnie. Zarówno ten cylinder, znany już wcześniej z LEGO Batman Movie z Pingwina, również świetnie tu pasuje. Również ten element mechanicznej dłoni wygląda bardzo ładnie. No i można go użyć w różnych wersjach, gdyż no możemy tutaj go lekko zmodyfikować. Bardzo fajny element. No i również podobają mi się te nogi, gdzie jedna jest właśnie sztuczną taką steampunkową właśnie nogą, taką posrebrzaną, taką lekko metaliczną. Bardzo ładne ma nadruczki z przodu, jak i z tyłu torsiku. No i ogólnie wygląd jego twarzy wręcz emanuje taką złością i wygląda to na prześwietną wręcz minifigurkę. Tak więc słowem podsumowania. Taki magazyn jest to bardzo świetna rzecz. Przede wszystkim daje nam naprawdę cudowną minifigureczkę, jaką jest Iron Baron, która jest bardzo ciężko dostępna, a jak już to w dwóch największych zestawach. Oczywiście mamy jakąś kartę, dla mnie to nie ma żadnej wartości, jak zwykle pójdzie do reszty kart dodawanej do nagród w konkursie. A sam magazyn jest bardzo przyjemny, tak więc myślę, że cena tych trzynastu złotych jest bardzo adekwatna do tego, co dostajemy. Tak więc pędźcie do swoich kiosków i wykupujcie minifigurki Iron Barona, gdyż myślę, że są prześwietne, no i naprawdę nie zawiedziecie się. Tak więc to było na tyle, dziękuję Wam bardzo za uwagę, trzymajcie się, na razie.